Siema, z tej strony po prostu hodowca. Yy, przyszedłem po jajka, w sumie mam chwilę czasu, więc... A mam telefon przy sobie, więc tam tak postanowiłem, a w sumie nagram. Bo czemu nie? Dawno filmika nie było, w sumie to już, nie wiem, około tygodnia chyba. Coś takiego. Tak nie dłużej nawet. Yy, I co? Byłem, przyszedłem po jajeczka. Jajeczek jest trzy. Yy, widziałem ten komentarz, jak chcę więcej jajek, to żeby kupić więcej niosek, ale żeby kupić więcej niosek, potrzebuję więcej pieniążków. A na razie mam... O kurde. Pękło? Nie, nie pękło. A na razie mam ważniejsze wydatki. Więc najpierw... Yy, więc najpierw po prostu kupię to, co jakby wiecie, co, co muszę kupić, to co jest moim musem aktualnie. Czy nie wiem, jakieś tam... Nie wiem, załóżmy... No nie wiem, no coś, co potrzebuję po prostu, tak? To najpierw to kupię, później kupię sobie nioski, tak? Mówiłem w ostatnim filmiku, że miałem plan kupić arakuany, miałem plan kupić kochiny miniaturowe, ale pomyślałem, że w sumie i tak jak je będę chciał kupić, to i tak je kupię, więc tylko, tylko je kupię później, tak? No to nie ma jakiejś dużej różnicy, czy ja je kupię w tym roku jeszcze, czy, czy, czy wiecie, czy, czy w następnym, nie? W sensie, no na lamie to nie ma różnicy, dla kogoś może mieć. Dla kogoś może być bardzo... O. Dla kogoś może być bardzo duża to różnica. Ale mi na razie nie są potrzebne. A jak tutaj trzy jajka mam tak codziennie, to jest okej, moim zdaniem. W sensie ja więcej nie potrzebuję. E, no i co? Co więcej gadania? A, dajemy pisklaczkom. No, to nie są takie pisklaczki w sumie. One już trochę mają. Możecie się tam wsunąć, jakbyście mogli. Właśnie tam. <laughs> O, dzięki. No, dajemy pisklaczkom ziarka, wodę. O, wodę już nawet przewróciły. Nie miały wody. Ale to dzisiaj, bo jest godzina. Jest godzina za cztery czternasta. Yy, wodę im dam. Oj. Wodę im dam. Silki. Co u silek? Silki nie mają jak zwykle ten. Kurde, wy na rozwalacie, to nie wiem, co wy robicie z tą słomą. Zawsze macie taką rozpierdzieloną tą słomę. Yy. Nie wiem, co wy, co wy z nią robicie.
Co one się w niej kąpią? To już bez przesady też. Ciach, ciach, woda wymieniona. Zapomniałem wziąć od tamtych, ale yy, nieważne. Co u królicy? U królicy jest ok. Wodę. O, wodę mam. Może wy tego nie będziecie widzieć, ale ja widzę, że woda jest. Paszę to później, tylko ja będę musiał posprzątać. Co tam u was? A, wi, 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 wi. A, wi, wi, wi. A, ty, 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 ty. A, ty, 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 ty. Nie będę ich rozdzielał, bo za niedługo ich nie będzie w sumie. Takich, takie słodziaczki, słodziaczki, słodziaczki. Tylko też właśnie będę musiał im posprzątać. A tego nie będę pokazywał. Oczywiście wszystko, co stąd mam, to wywalam na warzywnik, żeby był lepszejszy. Lepszejszy? Nie. Wiecie, o co mi chodzi. Pierwsza łyżeczka. Idzie do środkowej. Wojlery. Kurde, jesień jest fajna, bo są ładne drzewka takie złotawe, o. Nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale są złotawe, musicie mi uwierzyć na słowo. Po drugie, na pewno macie jakieś drzewo wokół, w, w okolicy, więc na pewno wie, wiecie, jakie, jakie mają kolorki, tak? Trzymać. Nie będę otwierał, bo wiem, że nie ma yy, tych, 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 ani tych czerwonych, ani niebieskich. Bo sprawdzałem, z tyłu nie sprawdzałem, więc z tyłu mogę iść z wami w sumie. A może można iść teraz nawet. No to ten. <laughs> Tamtą sprawdziłem i tam jest. A zapomniałem ten, włączyć nagranie. I o. A tutaj? A tutaj też jest, ale jakby w sumie go nie było. Za dwa dni pewnie będę musiał uzupełniać. A, właśnie. Kurde, bo ja nie wstawiałem tego filmiku w końcu, bo nie wiem, wydał mi się bardzo nudny. I tam w sumie nic nie robiłem, tylko mówiłem, co robię, a nic nie pokazywałem, co robię. No, a chodzi mi o to, iż mm, zdechły mi niestety szabo te małe i zdechły mi dwa gołąbki. Ale dwa gołąbki to były stare, więc to one to raczej ze starości. Nie, Rudaszku? Kić, kić. Nie, drugi. Kić, kić. <laughs> O, tam trzeci biegnie. Nie wiem, czy go widać, czy nie. Idzie, widać go.
No, zdechły mi dwie cukrówki, ale one były stare, więc no to raczej ze starości. I zdechły mi niestety trzy szabo, te młode. Więc smuteczek troszkę. Szkoda, bo już takie ładne były. A nie mam do dwóch kurek koguta i siedzą se same, a jeden jest taki, wiecie. Jest kogut, ale w sumie tego nie ma. <laughs> I, te, i teraz muszę sobie załatwić jeszcze szabo skończyć, ale raczej szabo będę miał akurat skończyć załatwić. Tak, to te w sumie też załatwiałem. Na drugi dzień miałem. Ale no szkoda trochę, szkoda, bo już duże były. A się rozsiadł. Nie? Rudy. Niestety, no. No, ten to jeszcze dzban taki mały. No i co teraz, i co teraz, i co teraz? <laughs> Szkoda, bo już odchowane były. Najbardziej mi tego szkoda w sumie. Że już były odchowane. Zapraszam. Chodź. Gdzie? No tamten aż tam. To nie chce mi się czekać. Szkoda właśnie, bo mm, odchowane już były tak dość mocno. No ale no co, no szkoda. Trudno się mówi, nie? Gdzie jest kurka? Kurka z... A nie, dobra, tu jest. Myślałem, że kurka mi zdechła, nie? Już się przeraziłem. Dobra, to dam sobie tylko tym i tamtym jeść. Zmienię królikom. Raczej już tego nie będę nagrywał, bo to... No, nie będę i koniec. Więc co, do zobaczenia. Siema.